Sierra zero zero dwa, Oscar Sierra zero zero dwa, Bodziu.
No ja jestem Sebastian, jestem, odbieram cię tutaj, proszę.
Sorry, jak się tu wcinam, nie wiem, czy Marek czasami nie siedzi, natomiast ja tylko chciałem się przywitać oczywiście, nie mam czasu dzisiaj na rozmowy, bo pracuję, ale, ale, ale chciałem oczywiście pozdrowić i, i się przywitać, bo dawno Bodziu nie słyszałem.
Witam, witam cię Sebastian. Marek akurat skończył w tej chwili, przed chwileczką, no, dosłownie rozmawiać, także może gdzieś tam poszedł nawoływać. Ja tu jestem na słuchu, akurat tak się fajnie udało, że włączyłem nagrywanie, bo chciałem y, uwiecznić łączność z Markiem, a tu zapałem ciebie. Piątka, siódemka, bardzo, bardzo ładnie odbieram, proszę.
No Bodziu, ja tutaj bezsygnałowo, modulacyjnie trójka, natomiast no, tak jak mówię, ja nie mam czasu dzisiaj, wiesz, rozmawiać, ja muszę, pewnie będę miał czas, jak się propa skończy, bo muszę niestety popracować trochę, nie, nie pojechałem dzisiaj do Filadelfii, ja muszę wszystko przez telefon zrobić, także, także ja tutaj gdzieś tam sobie z boku słucham, a, a wy sobie, a wy sobie rozmawiajcie z Markiem, a jak, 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 jak się obrobię, to będę.
Dobra, w porządku, jeszcze się przedstaw, bo ja akurat mówię, filmik nagrywam, później to pokażę tam na forum, proszę.
A z tej strony oczywiście dwa Golf Whisky pięć jeden dziewięć, operator Sebastian, stacja Clifton, New Jersey.
No i bardzo ładnie nagrało się, także jeden sześć jeden Oscar Sierra zero zero dwa, Polska Południowa, Podkarpacie. Sebastian, jest to nagrane, uwiecznione, a później rzucę na YouTube, yy, także pokażę na forum i będziesz widział, jak tutaj cię odbierałem, proszę.
Dobra, Bodziu, dzięki piękne, dziękuję pięknie oczywiście za łączność. E, do usłyszenia kolejnym razem, do kolejnych spotkań. siedemdziesiąt trzy dla Ciebie, bye bye.
Yy, dziękuję Sebastian, także pozdrawiam, wszystkiego dobrego, siedemdziesiąt trzy dwa Golf Whisky pięćset dziewiętnaście, tutaj jeden sześć jeden Oscar Sierra zero zero dwa, pozdrawiam połączności. A nagrywam, nagrywam, bo muszę to pokazać, ja mówię, mam tyle łączności, Marku, zrobionych, ale jeszcze z wami nie mam jeszcze, wiesz, uwiecznionych tych łączności, także włączyłem sobie nagrywanie, żeby to przynajmniej nagrać, troszkę uwiecznić, bo, bo naprawdę kilka łączności zrobionych, rozmawialiśmy już niejednokrotnie, ale jeszcze nic nie mam uwiecznione, proszę.
<laughs> Dziewiąteczka plus dwadzieścia u mnie tutaj, cały czas.
No piątka, dziewiątka, jak cię tak w tej chwili odbieram, no ale, ale cały czas stabilnie jest to wszystko bardzo ładnie, yy, wiesz, czytelnie wszystko dolatuje bez problemu. Także mówię, dłuższy czas tutaj się przysłuchuję, już żem wcześniej nawet tam nagrywanie na samym odbiorze, wiesz, włączył, żeby to udowodnić, pokazać, jak to leci. Bardzo ładnie, także później tam na forum zarzucę, zobaczysz. Bardzo, bardzo pięknie naprawdę, Marku, cię słychać tutaj u mnie, także rewelacyjnie to chodzi, proszę.
No fajnie, fajnie. Dobra, ja idę na cztery dwa pięć i wracam na cztery zero zero.
Dobra, to pozdrawiam, wszystkiego dobrego jeszcze raz i do usłyszenia.
No do usłyszenia, trzymaj się.